Siema, tu Dawid Godziek, jestem dzisiaj w sklepie A W B M X. E, zawsze na początku sezonu składam nowy rower. Przyszła ta wielkopomna chwila. Wybiorę dzisiaj swoje ulubione części, poskładam rower do kupy, pokażę Wam go, pokażę Wam kilka sztuczek, także dawajcie. Dobra, mamy już komplet części, zebrałem wszystkie swoje wymarzone partsy, jakie były w sklepie. Kolory czarne, złote i takie brązowe, także będzie miodzio. Zabieram się za składanie i za niedługo widzimy się z całym rowerem. Mój B M X na ten sezon dwa tysiące dwudziesty jest złożony na ramie Cult Trail. E, najdłuższa jaka była, czyli dwadzieścia jeden przecinek dwadzieścia pięć cala. Widelec Colony Sweet Tooth, e, dwadzieścia pięć milimetrów offset. Kierownica dość wysoka, bo dziewięć trzydzieści pięć. Gripy Cult Waffle. Kierownica trzyma się mostka, e, Division. Nie wiem dokładnie jaki model, ale jest to top load. Pedały Eklata, do tego korba Kolonii, zębatka Skny, dwadzieścia osiem zębów i łańcuch Half Link Kolonii w pięknym złotym kolorze. Tylne koło składa się z obręczy Eclat Camber, do tego piasta Kolony Wasp, opony Cult Vans Waffle, dwa przecinek jeden cala szerokości, a w środku dętka Tubolito. Przednie koło to obręcz Eclat Mercury, do tego piasta ponownie Kolony Wasp. Wszystko na bolty, opona Cult Vans Waffle i dętka Tubolito. A, dzięki wszystkim za oglądanie. Złożyliśmy z A W B M X naprawdę fajną furę, która będzie mi długo służyć. A Was zapraszam do kolejnych filmów. Yo!